Słyszę silnik przed sobą, no kuźwa. Tetrarch jest po mnie. To ma czterech załogantów, nawet o tym zapomniałem. Dobra, udało się go rozwalić, ale ktoś jeszcze do mnie będzie strzelał? Coś na pewno jest tutaj. Więc muszę mieć działo jak najbardziej w to miejsce ustawione. Dzień dobry moi drodzy, witajcie w dzisiejszym odcinku i dzisiaj zagramy sobie dwoma najnowszymi czołgami fińskimi, czyli Vickersem Mark E i jego późniejszą modernizacją T dwadzieścia sześć E, któremu tak naprawdę głównie zmieniono y, działo. I niektóre osoby mówią, że to już jest teoretycznie siedem T P, który mógłby się pojawić w War Thunderze. Jeśli chodzi o odczucie zgrania, tak. Jeśli chodzi o technicznie pojazd, y, w porównaniu do Vickersa Mark E, to jedyne co jest zbliżone to y, budowa pojazdu i armata. Parę innych rzeczy się już bardziej różni, jeśli chodzi o silnik, optykę, amunicję. Polski pojazd miał znacznie lepszą amunicję. A tak samo mieliśmy wersję wczesną siedem T P, która się bardzo grzała. Później mamy tę samą wersję, co tutaj jest tego Vickersa, jeśli chodzi o przystosowanie, że jest wydłużony, zamontowany silnik chłodzony, y, cieczą. I później mamy jeszcze wersję późną właśnie siedem T P, który ma wzmocniony pancerz. Ogólnie to nie jest siedem T P, ale wrażenie z gry można powiedzieć, że jest takie samo. A jeszcze, moi drodzy, zachęcam was, żebyście zostawili koniecznie łapkę w górę, to bardzo pomaga w rozwoju kanału, a was to nic całkowicie nie kosztuje. Zostawcie jeszcze suba i nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić żadnego materiału. A my przechodzimy do historii Vickersa. Pomimo tego, że czołg Vickers sześciotonowy został wyprodukowany przez brytyjską firmę i cieszył się dobrą reputacją, nie został przyjęty przez brytyjskie siły zbrojne. Był jednak używany przez takie kraje jak Polska, Chiny i Boliwia i jeszcze wiele innych. Na przełomie lat trzydziestych dwudziestego wieku fiński korpus pancerny składał się z trzydziestu czterech starzejących się Renault F T i jednego model tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden.
Saint-Chamond.
Po dyskusjach w Ministerstwie Obrony Narodowej zdecydowano, że dotychczasowy inwentarz pancerny jest przestarzały i potrzebny jest nowy sprzęt, aby nadążyć za zmieniającym się rozwojem wojsk pancernych. W odpowiedzi na to fińskie Ministerstwo Obrony szóstego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku zamówiło w Wielkiej Brytanii trzy różne czołgi. Vickers Cardon Lloyd Mark sześć, Vickers Cardon Lloyd Model tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy i Vickers Armstrong Six Ton Tank Alternative B w cenie ośmiu tysięcy czterystu dziesięciu funtów. Na dwa tysiące siedemnasty to jest około pięćset pięćdziesiąt siedem tysięcy sześćset dwadzieścia dwa funty. Vickers wysłał również za darmo lekki amfibijny czołg model tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden firmy Vickers Cardon Lloyd, który w testach sprawdził się tak słabo, że Finowie zwrócili go po zaledwie siedemnastu dniach. Pozostałe trzy czołgi przybyły do Finlandii w październiku i od razu rozpoczęły się próby.
One również w czasie testów okazały się niewystarczające poza jednym. Sześciotonowy czołg Vickers Armstrong Alternative B został zaakceptowany przez fińskie siły zbrojne jako nowy czołg standardowy ze względu na doskonałe osiągi w terenie, dobrą mobilność w głębokim śniegu i odpowiednie możliwości uzbrojenia. Jego techniczna prostota i łatwość projektowania oznaczały, że mógł być nadal używany w trudnych warunkach polowych. dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku Ministerstwo Obrony złożyło zamówienie na trzydzieści dwa Vickersy Armstrong Six Ton Tank Alternative B. Aby zaoszczędzić pieniądze, czołgi zostały zamówione bez optyki, radia czy nawet uzbrojenia, co spowodowało, że cena każdego czołgu wynosiła tylko cztery tysiące pięćset funtów, co na dwa tysiące osiemnasty daje dwieście dziewięćdziesiąt osiem tysięcy trzysta siedemdziesiąt jeden funtów. Pomysł polegał na sformowaniu czołgów w batalion składający się z dwóch kompanii po piętnaście czołgów i sztabu składającego się z dwóch czołgów. Po negocjacjach zamówienie miało nadejść w trzech dostawach. jedenaście czołgów dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, dziesięć czołgów pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego i ostatnich jedenaście pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Jednak z powodu problemów Vickers Armstrong pierwsza partia czołgów dotarła dopiero w lipcu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, a do rozpoczęcia wojny zimowej, która wybuchła trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, dostarczono tylko dwadzieścia sześć czołgów. Ze względu na pogarszającą się sytuację w Europie, opóźnienia w dostawach, problemy z produkcją w fińskiej fabryce i problemy z pozyskaniem części z innych krajów, wyposażenie sześciotonowych czołgów było powolne i do końca trzydziestego dziewiątego gotowych było tylko dziesięć czołgów. Vickers Armstrong zaoferował, że wyposaży je w to samo działo czterdzieści siedem milimetrów o niskiej prędkości, które dołączono do czołgu testowego. To działo zostało przetestowane podczas prób i chociaż miało dobre właściwości przeciwko miękkim celom, podobne do osiągów trzydziestosiedmiomilimetrowej armaty używanej w Renault F T, brakowało mu penetracji przeciwko celom opancerzonym i bunkrom, przez co uznano, że nie nadaje się do użytku w Finlandii. Zamiast tego zdecydowali się na wyprodukowaną na licencji wersję działa przeciwpancernego Bofors trzydzieści siedem milimetrów, przystosowanego do roli działa czołgowego. Działo to było idealne do użytku w Finlandii, ponieważ posiadało skuteczny pocisk odłamkowo-burzący, a także dobry przeciwpancerny, zdolny do pokonywania większości czołgów będących na wyposażeniu pod koniec lat trzydziestych i na początku lat czterdziestych dwudziestego wieku. Zamówiono niemiecki celownik, ale ze względu na pakt Ribbentrop-Mołotow zostały one anulowane przez same Niemcy. To zmusiło Finów do stworzenia własnej optyki prostego celownika teleskopowego z prostym krzyżem celowniczym, który był umieszczony w cylindrycznej osłonie po lewej stronie działa. Załogi czołgowe skarżyły się na ograniczone pole widzenia i brak oznaczeń zasięgu, co powodowało, że znajdowanie i atakowanie celów było czasochłonne i było czynnikiem wpływającym na słabe osiągi czołgów Vickers w fińskiej służbie. Tak samo zrezygnowano z karabinu współosiowego i postanowiono zrobić stanowisko z pistoletem maszynowym w kadłubie, który mieścił w magazynku siedemdziesiąt pocisków. Warto również zauważyć, że niektóre Vickersy zostały rozmieszczone obok Renault F T podczas letnich gier wojennych w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku i że zostały one wyposażone w trzydziestosiedmiomilimetrowe działo od nieuczestniczących Renault F T.
Miało to pozwolić załogom zapoznać się ze swoim czołgiem, a także zużyć zapasy amunicji ślepej. Z tego powodu niektórzy pisarze uważają, że fińskie sześciotonowe, e, czołgi były uzbrojone w trzydziestosiedmiomilimetrowe działo S A osiemnaście w momencie wybuchu wojny zimowej, ale tak nie było. Fińskie Vickersy wzięły udział w wojnie zimowej, niestety żaden z nich nie był gotowy na wojnę, a ich efektywność była ogólnie mówiąc taka sobie. Po zakończeniu wojny rankiem trzynastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku pozostałe fińskie Vickersy zostały wycofane na nową granicę radziecko-fińską, gdzie czekały. Ostatnia garstka Vickersów również przybyła z Wielkiej Brytanii, około sześciu, i fiński sztab dowodzenia przeprowadził przegląd wydajności i przyszłej roli fińskich czołgów. Stwierdzono, że chociaż trzydziestosiedmiomilimetrowe działo jest skuteczną bronią, wątpliwe jest, czy pozostanie taką w jakimkolwiek przyszłym konflikcie. Z innych wniosków wynika, że celowniki optyczne były słabej jakości i wpływały na wydajność, a ponadto konieczne było dalsze szkolenie w zakresie koordynacji sił i konserwacji w terenie. Za priorytet uznano również obowiązkową instalację radiostacji we wszystkich czołgach. Podjęto decyzję, że pozostałe dwadzieścia sześć czołgów Vickers w fińskiej służbie zostanie przebudowanych na T dwadzieścia sześć E. Stało się to po tym, jak liczba naprawionych, przechwyconych T dwadzieścia sześć przewyższała liczbę Vickersów, a także ogromną nadwyżkę dział czterdziestopienciomilimetrowych z czołgów T dwadzieścia sześć, których nie można było zregenerować. Do siedemnastego czerwca czterdziestego pierwszego roku wszystkie czołgi Vickers były już w modyfikacji T dwadzieścia sześć E. No dobrze, moi drodzy, więc teraz taką szybką analizę sobie tych Vickersów zrobimy, ponieważ ta historia wyszła trochę za długa, a i tak ją dość mocno starałem się skrócić, żeby skupić się głównie na aspektach technicznych tej maszyny. I to są oczywiście dwa nowe pojazdy, które są w szwedzkim drzewku, nowa fińska linia, więc teraz można spokojnie mówić, że Szwecja to jest nacja tutaj, bo mamy dwa państwa. I właśnie Vickers Mark E jest wersją drzewkową, T dwadzieścia sześć E, czyli modernizacja Vickersa, jest wersją premiową. Ogólnie oba pojazdy mają ten sam kadłub, tę samą wieżę, różnica tylko głównego uzbrojenia i zaraz do tego przejdziemy. Pancerz tu nie ma co mówić w ogóle o nim, bo to jest dosłowny papier dziesięć siedemnaście i pół milimetra, trzynaście i sześć dziesiątych milimetra, więc półcalówka będzie bez problemu się przebijała, jedynie ta część pancerza potrafi czasami niektóre pociski, e, odbijać. Mamy tutaj działo trzydzieści siedem milimetrów Boforsa, szybkie przeładowanie, depresja dziesięć stopni, to jest ważne. I mamy tutaj dwa pociski, beztrotylowy, przebicie prawie sześćdziesiąt milimetrów i trotylowy przebicie pięćdziesiąt milimetrów. Mają taką samą efektywność, jeśli chodzi o przebijanie pod kątem, szansę na rykoszet, ale bardziej chodzi o to, że ten właśnie one-shotuje. A wersja T dwadzieścia sześć E, e, różni się tym, że mamy tutaj właśnie działo już czterdzieści pięć milimetrów, depresję wynoszącą sześć stopni, nie dziesięć. Obrót wieży też jest minimalnie dłuższy. No i amunicja jest znacznie lepsza, bo mamy pocisk przeciwpancerny z ładunkiem o penetracji sześćdziesiąt siedem milimetrów. Tak samo jest tutaj też mniejsza szansa na rykoszet pod kątem, a na tych poziomach dość często zdarzają się akcje, kiedy te pociski rykoszetują. I ogólnie oba pojazdy W pozostałych kwestiach są takie same, różnica jeszcze rozmieszczenia amunicji, bo tu mamy część z tyłu wieży, część jest z tyłu przy zbiorniku paliwa, w tym głównie amunicja znajduje się pod wieżą, a reszta elementów jak rozmieszczenie załogi silnika i moc silnika, jazda tym czołgiem jest dosłownie taka sama. A więc mamy dominację na rzece Popiołu na jeden siedem. Wrogowie, Niemcy, Francja i Szwecja. No akurat w obecnym czasie Szwecja jest po obu stronach, co jest trochę dla mnie dziwne. Dlaczego akurat tak musi rzucać? Tak, Tetrarch tutaj wjechał. Ja tu se pod kamyczek podjadę, poczekam aż parę czołgów wroga będzie podjeżdżało. Będzie polowanie.
We have taken an objective.
Ten czołg niestety ledwo się toczy w porównaniu do niektórych innych.
We have taken a sector.
Wieża też jest wolno obracana, tu na dole coś jedzie, niestety nie mam na to przestrzału. Czy tu z tej strony? Tam nie widzę, ale tutaj... Panzerjager, dobra. I teraz do tyłu. Bardzo długie cofanie się. Oh shit.
We are losing the sector.
Szwed, niestety się odbiło. I uciekł, dobra, to zaznaczymy sobie to miejsce. O, tutaj gdzieś jakiś przeciwnik jest. Chyba właśnie na tę strefę wjeżdża. Kurde, te czołgi są tak małe, że ja tutaj ledwo widzę. Tego Szweda nie widać. Kurde, tutaj gość wjechał, dobra. Zaryzykuję. Mam jeszcze ten czołg najwyżej. Zginę. Bo chcę po pierwsze go dorwać. Po drugie ta strefa będzie moja. O kurde, dostałem prosto w silnik chyba z B T K. Bo gdybym dostał od czegoś potężniejszego, to bym prawdopodobnie już nie miał silnika. Na razie tutaj się wycofam, bo tam są wrogowie. Kurde, te czołgi są tak małe, a jeszcze artyleria sprawia, że mi czołg się zaczyna bujać. Dobra, na razie się tutaj cofnę, naprawię się.
We have secured the sector.
Na plecach jest Szwed ze sto pięćdziesiątką, dobra. Nieważne, Betek mi przywalił z H E K pewno.
We are losing an objective.
Tia, pocisk odłamkowy. Chociaż też wygląda jak kumulacyjny. To weźmiemy sobie te dwadzieścia sześć. Ej, kurde, zrespiło mnie poza mapą, serio. Ale to jest taki największy ból tych Vickersów w porównaniu do paru innych czołgów. Mianowicie ledwo się poruszają i ledwo wieża jest obracana. Jak w przypadku pancerów trzy i cztery, no to tam czołgi te tańczą, ale wieża się nie obraca. Tutaj mamy dwie wady. Sus, czym się bijesz? Coś tutaj się znajduje blisko?
Tutaj na prawo to już w razie czego muszę patrzeć. Tego B T K najbardziej chciałbym obecnie dorwać. Kurczę, tutaj zwiał. Najgorzej, że ten B T jest strasznie mobilny. No niestety nie uda mi się go tak dorwać. Tu jeszcze mi dym wszystko zasłania. Albo to był ten, co jest tam? Możliwe. W sumie B T go dorwał. Kurde, nawet nie zauważyłem, że on tak szybko tam pojechał, plus nie zajął w ogóle strefy. I zastanawia, gdzie są kuźwa gracze? Też wszyscy muszą bić się akurat o tamtą część mapy. Zazwyczaj sporo graczy było tu. Serio, tu coś jeszcze było i tego nie zauważyłem. O, tutaj też jest. Jezu, te czołgi są tak małe. Dobra, udało się tego rozwalić. Tutaj jest Szwed. Nie ma jak czterdziestka piątka. Dobra, nie widzę tutaj nigdzie żadnego wroga po tej stronie. Trzeba spróbować jakoś stąd zaatakować B, bo tu jest taka pustka. Naprawdę nudno się w tym miejscu zrobiło. Wow, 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 z pleców Szwed. Kurde, w przekładnie mi trafił. Skrzynia biegów? Serio? To przeleciało? Ja kurde, nad tym wrakiem strzelałem, nawet tego nie zauważyłem i przez to Panzer trzy jeszcze mnie zobaczył. No proszę, Neubaufahrzeug. Duża maszyna jedzie na front. I mamy bitwę na opuszczonej fabryce jeden siedem. Kogo mamy jako wrogów? Rosja, Brytole, Włochy i Szwecja. Niestety do jeden siedem Szwecja walczy przeciwko sobie. Wyżej na razie jeszcze nie walczyłem, więc nie jestem w stanie stwierdzić, czy na trzy siedem Szwecja również walczy przeciwko sobie. Wszyscy ostro pojechali na flagi. Zapomniałem, że to są pierwsze ery i słyszę silnik przed sobą. No kuźwa! Tetrarch jest po mnie. To ma czterech załogantów, nawet o tym zapomniałem. Dobra, udało się go rozwalić, ale ktoś jeszcze do mnie będzie strzelał? Coś na pewno jest tutaj. Więc muszę mieć działo jak najbardziej w to miejsce ustawione. O nie, to Betek.
Dobra, B T K rozwaliłem. I stąd już zginąłem. Szybciej. No seriously! Jedna malutka rzecz to zatrzymała! Dobra, u, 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 u. Ładowniczy silnik. Dobra, udało się zdjąć Vikersa. B T K prawdopodobnie nie dam rady tutaj znaleźć, więc nie będę się w ogóle w stronę tych zabudowań kierował. Spróbuję bardziej wrócić do strefy A B. Główna bitwa, jak widać, toczy się po prawej stronie, ale tu wrogowie są na A, to puszczę im tam artylerię. Też na lewo muszę tutaj patrzeć. Może ja bym w lewo pojechał. Ja nie wiem, czy to... Ja pierdzielę, jest po mnie. Co jest? Kuźwa, przecież to jest papierowy niszczyciel, to się powinno przebić od razu. Rozumiem, że pierwszy pocisk źle trafił, ale już drugi bez przesady. No. Najgorzej. Muszę się przez tę dziurę jakoś tutaj zmieścić. Gdzie on uciekł tym niszczycielem? Najgorzej, jak on tutaj w tych krzakach może stać. Toż chyba nie do końca. Stoi tutaj! Kurde, cwaniak jak się ustawił. Na jego nieszczęście było widać lufę. Muszę jedynie uważać, żeby tutaj nie dostać gdzieś od wroga, który może szybko podjechać. Najgorzej jak będą właśnie beteki, bo one szybko jadą. Coś tu jedzie. Najgorzej, że to coś jest małe. Kuźwa! Siedział tutaj przyczajony. Dalej siedzi. Tunezja, dominacja jeden siedem, Rosja, Chiny, Szwecja jako wrogowie. Cóż, Szwecja ma obecnie wojnę domową. To aż mnie dziwi, bo można było wrzucić wszystkie czołgi szwedzkie do jednej drużyny, bo ile tu Szwedów jest? Jeden, dwa, teoretycznie trzy, cztery, pięć. No kurde, można było właśnie Szwedów po jednej stronie dać. Wow, shit i K V.
Dobra, rozwalony. Gdzieś tutaj jeszcze jakieś wrogie czołgi się znajdują. Snycha, o nie, dwudziestka. A, tu się kolejny K V znajdował, czyli dwudziestka jest gdzieś na lewo. Kuźwa, tu jest taki chaos. Taki mały chaos się na tej klasyfikacji zrobił. Dobra, zrobię taki ryzykowny wyjazd. Myślałem, że ten jest wrakiem, bo tutaj się tak w jego okolicy paliło. Na szczęście nie był. Kurde, miałbym kolejnego. Dobra, spadła. To spróbuję od drugiej strony. Chociaż od drugiej strony słyszę na lewo. Niedobrze, trzeba się obrócić w takim razie w lewą stronę, czyli będę... Chociaż nie wiem, czy to słyszę... Dosłownie? Nie, chyba tak, bo tutaj widzę ślady. Na pewno jest to jakiś wróg. Aż przydałyby mi się granaty dymne. Jedź szybciej! Tutaj coś musi być. I pewno okaże się, że tak naprawdę nikogo... Nie, to Betek. Jest! Jest! Jednak był przeciwnik! Dobrze, że tutaj wróciłem. Ale ślady prowadziły w tę stronę. To był ten? Chyba tak. Chyba takie kółko ten gość zrobił. Tutaj sprawę jeszcze jacyś wrog... O kurde, kolejny B T. Na szczęście ta armata jest wystarczająca. I jeszcze coś tutaj jedzie z lewej strony. Z prawej jest dwudziesty. Dobrze, jest! Dobra, z tej prawej chyba wróg został rozwalony najgorzej. Oh shit, T dwadzieścia osiem. A ja przez ten pożar nic nie widzę. Szybko, niech ten dym znika. Prosto w amunicję, na szczęście. Nawet jak to był ten pierwszy T dwadzieścia osiem, Vickersowi zagraża, oj zagraża. Tutaj widzę jakiś wrogi pojazd, w zasadzie jest zaznaczony, to mu puszczę tu artylerię. I może na górę sobie wjadę. Teraz jedynie pytanie, coś tu podjechało na blisko? Kolejny Szwed. Kurde, akurat się zatrzymał. Kurde, wracaj, wracaj, nie, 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 chodź. Jak to się odbiło? Kierowca działonowy. Dobra, w bok wieży dostał. Ja pierdzielę, jakiego miał farta. Jednak czterdziestka piątka na taki dystans jest lepsza. Kolejny przeciwnik, B T. Kurczę, odbiło się.
Znowu się odbiło, no żeż kuźwa! Nie sądziłem, że ta trzydziestka siódemka jest aż tak słaba, jeśli chodzi o różnicę dwóch centymetrów. A jednak dwa centymetry to za dużo. To za duża przepaść. Ten ładnie teraz dostał. O, dwupłat jakiś na niebie. Chodź tu. Jak pięknie. Wiem, z takiej armaty na taki samolot to wcale nie jest taki wyczyn. Kolejny samolot. Jednego z naszych zbombardował. Oj, kurczę, nie to chciałem. No i przejechał. Gdybym dobrze wybrał, to bym rozwalił prawdopodobnie tam Stuart? Nie. Chociaż chiński może być. Dobra, to może być Stuart jednak jedzie. Może w sumie przemieszcz... Dobra, nie będę przemieszczał się do przodu. Jakaś dwudziestka. No ta pozycja na tych poziomach jest zabójcza. Ogólnie ona sprawuje się na wielu klasyfikacjach. Dominacja na Japonii jeden siedem, Ameryka, Niemcy i Szwecja jako wrogowie. Ja chyba jak najszybciej, jak na ten pojazd spróbuję dostać się w pobliże strefy B, bo tam tak naprawdę będzie największa sieczka na tej klasyfikacji. Tutaj, o, tu jest jakiś pojazd szwedzki. Jak zerowe uszkodzenie!
Taken the
Dobra, teraz go przynajmniej rozwaliłem. Wait. Dobra, nie ma. Niemiec rozwalony. Teraz trzeba obserwować prawą stronę, bo na pewno coś tutaj podjedzie wrogiego. Na razie nic nie widzę, chociaż tutaj był niedaleko jeden przeciwnik, najgorzej, że wjechałem w artylerię. Oh shit, samolot. Na szczęście to myśliwiec chyba. Nie, miał bomby, ale takie małe i gościu umiał je zrzucać. O nie, B T czterdzieści dwa gdzieś chyba jest w pobliżu, to ja stąd spadam jak najszybciej. Co prawda on teraz przeładowuje, ale jak jest jeden, to nie wiadomo, czy w pobliżu nie ma drugiego.
Nie fajnie, Dornier rozwalił tego. U, tu Szwed stoi. Dobra, rozwalony, to ja tutaj na tę górkę wjadę. Dobra, tutaj był jakiś wrogi, czo... O, tutaj jedzie. Kurde, odbiło się! Dowódca ładowniczy. Dobra, Panzer trzy rozwalony.
We have taken the sector.
Kurde, na plecach. Szybciej, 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 bo tak ładnie jest widoczny.
We have taken the objective.
Szybko, szybko, szybko. Nie wie skąd dostał. Kurde. Dobra. Naprawdę, te szwedzkie pojazdy wytrzymują dużo pocisków. Czasami za dużo. No, może... Oh shit! No dobrze, moi drodzy, a więc takie niewielkie podsumowanie w zasadzie Vickers to jest dość przyjemnym pojazdem, jak mówiłem na początku, jeśli ktoś chce wiedzieć, jak siedem T P mógłby zachowywać się w War Thunderze, no to Vickers Mark E jest najbardziej zbliżoną do tego konstrukcją. Co prawda jeszcze w siedem T P trzeba uwzględnić właśnie lepszą amunicję i w wersji późnej lepszy pancerz, tam nie pamiętam, czy sięgał około dwudziestu chyba pięciu czy trzydziestu milimetrów, no ale był znacznie grubszy. I to jest aż ciekawe, że dostaliśmy Vickersa najpierw do drzewka y, szwedzkiego jako fińską odmianę, a nie najpierw do drzewka brytyjskiego. No byłoby fajnie właśnie zobaczyć w drzewku brytyjskim Vickersa, mimo że Brytyjczycy go nie używali. A tak samo może to jest preludium zapowiedzi, że kiedyś zobaczymy siedem T P, tylko to byłaby głównie premka w drzewku brytyjskim, yy, jako właśnie maszyna sojusznicza, w drzewku niemieckim jako zdobyczna i w drzewku rosyjskim też jako zdobyczna. To tyle, moi drodzy, dajcie znać, co wy myślicie o Vickersie, czy również czekacie i macie nadzieję, że w przyszłości pojawi się odmiana Vickersa z właśnie czterdziestką siódemką w brytyjskim drzewku. W sumie też mogłaby być tu fińskim jako premka z trzydziestką siódemką, a zarazem czy pojawią się kiedyś siedem T P jako maszyny premiowe. To tyle, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego. Na razie!